Dawid Cygan Kostecki, niecałe trzy tygodnie zostały do gali w Łodzi. Tam zmierzysz się z Grzegorzem Soszyńskim. Dzisiaj przesparowałeś dwanaście rund, jak się czułeś?
No, tak jak po dwunastu rundach, troszkę zmęczony byłem, ale mi się wydaje, że w dobrym tempie, trzech sparring partnerów, po cztery rundy. Także można powiedzieć, że tę dwuna- tą dwunastkę wciągłem nosem i kurwa, tak samo będzie dwudziestego czwartego, także dwa dwanaście rund to, to już nie jest tam jakieś mycyje, już boksowałem te dwanaście rund. Trzeba wyjść, zaboksować na swoim poziomie, jak zaboksuję na po swoim poziomie, to po prostu będzie dobrze.
I zjesz Soszyńskiego, to zapowiadałeś, tak? Jak będzie wyglądało jedzenie Soszyńskiego?
No, wypluję tylko buty, nie? Bo tam słyszałem, że tam gdzieś w internecie wypowiadał, że ze mną, żeby walczyć, to może gdzieś tam na, na bosaka przyjść, no. Ja tak się zastanawiam, czemu nie sprezentować jakichś butów, no jak nie ma co, nie? Po co, po, po co na bosaka do miejsca, nie? Jak można w butach. Chyba że jakaś pielgrzymka, to bardziej, co nie na bosaka. No ale tak już na poważnie, no Grzesiek, ja mówię, to jest mój kolega, ja tam nie będę, <laughs> nie będę, wiesz, robił czegoś takiego, że tak czy tak, bo ja go lubię, to jest mój kolega, oczywiście wyjdziemy do ringu, on pokaże wszystko, yy, żeby wygrać, no, ja jestem przekonany, to jest chłopak z charakterem, z gór, z Zakopanego, także będzie dobra walka, no ja tak samo jestem chłopak z charakterem, także walka na pewno będzie emocjonująca, a no wiadomo, no wygra lepszy, no co tu będę dużo mówił, no będę gadał, gadał, mówieniem jeszcze nikt, nikt nie wygrał, no wyjdziemy do klatki i zobaczymy, kto jest lepszy w niej, po prostu na tej zasadzie. To, że jestem bardziej wygadany, no to nie, nie, nie podlega dwóch zdań, tak? Ale, ale tym, że będę <laughs> bardziej wygadany, nie wygram walki, no na tej zasadzie. Ostro się przygotowuję, no bo zapierdzielam naprawdę solidnie, nie jeżdżę do domu, teraz byłem na weekendzie te trzy tygodnie, już siedzę cały czas tutaj, trzymam rygorystyczną dietę, także naprawdę podchodzę do tej walki yy, poważnie, no bo nie oszukujmy się, jednak piętnaście tysięcy ludzi ponad, yy, wielka gala, gala stulecia, także jest szansa znowu pokazania się troszeczkę, żeby zaczęło coś się dziać wokół mojej osoby, no a czekam cały czas na wyzwania, czekam cały czas na walki, także wcześniej czy później to jest nieuniknione, że taka walka jakaś lepsza nastąpi. Oczywiście ta walka jest dla mnie najważniejsza, bo Grzesiek to jest wymagający pięściarz, no ale nie ukrywam, że czuję się, czuję się po prostu lepszy od Grześka i no i no co, no wyjdę, żeby wygrać, no nie będę tu jakiś skromny i nie będę mówił, że, że wygra, że zobaczymy w ringu, oczywiście to, to, to się okaże w ringu, no ale oczywiście to jak Grzesiek pewnie, jak wychodzi do tej klaty, to z nastawieniem, żeby wy, że, że wierzy w to, że może wygrać, tak samo ja wierzę w swoje umiejętności i to, że wygram tą walkę, także będę chciał zaboksować efektownie, skończyć walkę efektywnie.
Rozmawialiśmy przed chwilą z trenerem Fiodorem Łapinem i on powiedział, że w pewnym sensie twoja walka, jeśli chodzi o zawodników Bullita, jest dla ciebie naj, najtrudniejsza, w tym sensie, że, że najwięcej ryzykujesz, bo jeśli powiedzmy Łukasz Janik przegra z Mateuszem Masternakiem, no to nie będzie jakiś taki wielki dyshonor. Gdy jeśli przegra nawet Szpilka z Bartnikiem, to będzie zawsze można powiedzieć, że to jest medalista olimpijski. Natomiast ty jesteś wysoko notowany w rankingach. Gdybyś przegrał z Grzegorzem Soszyńskim, to jednak to była taka Plama i duży skok w dół na pewno w rankingach.
No dlatego nie przegram tej walki, no. To jest proste jak budowa cepa, no nie wychodzę po to, żeby przegrać, ale boks jest tak pięknym sportem, że to jest sport niewymierny, niewymierny do tego, co się może zdarzyć w ringu i tak naprawdę w ringu się może zdarzyć wszystko. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć wychodzę i wygrywam tą walkę, prawda? A, a, a jak będzie w ringu, to, to się okaże. No ja mówię, z nastawieniem takim tylko i wyłącznie wy, wychodzę i no nie ma dwóch zdań, że o tu jest mój ziom, co nie? <laughs> Nie ma dwóch zdań, że tą walkę, tą walkę trzeba wyjść i, i wygrać. Jestem faworytem, wiesz, czuję się faworytem. Jak zaboksuję tak, jak mnie stać, no to, no to mi się wydaje, że wygram tą walkę bez problemów. No ale walka taka na, na, na tym etapie, przy takiej publiczności, wiesz, z takim dreszczykiem, że jestem właśnie tym faworytem, wiesz, i, i wszystko mogę stracić, a Grzesiek dużo może zyskać, no to też mi się wydaje, że mi się przyda, bo wiesz, bo mm, takie walki są też potrzebne, bo tu chodzi o to, że wiesz, umiejętności są, ale człowiek różnie się zachowuje w danych sytuacjach, w zależności jaka to jest gala, jaki jest prestiż walki i mi się wydaje, że takie coś tak samo mi się przyda jako mega doświadczenie właśnie w walkach takich, gdzie, gdzie, gdzie już będą jakieś pasy, później jak te pasy już będą, no to później te pasy będzie trzeba bronić, czyli będę faworytem, wiesz, i, i to wszystko, wiesz, będę widział, jak ja się czuję właśnie w takich sytuacjach, gdzie, gdzie jest jakieś takie zagrożenie, nie, nie może zawodnika, ale, ale, ale właśnie gali, wiesz, napięcia i w ogóle, co nie, jak ja sobie z tym radzę, mi się wydaje, że ja się mobilizuję przy takich rzeczach, także im lepszy sparring partner, im lepszy zawodnik, no to no to ja po prostu wznoszę się wtedy jeszcze lepiej i jeszcze lepiej walczę.
A propos sparring partnerów, tutaj z, z Łukaszem Janikiem trenuje Izi Swacina, czyli człowiek, który stworzył strasznie dużo problemów w ringu Grze- Grześkowi Soszyńskiemu. W zasadzie wygrywał z nim walkę do momentu e, zas- zastopowania. Jak twój czeski? Rozmawiałeś z Izim? Może coś na temat Grzegorza?
Słuchaj, ja z nim nie rozmawiałem, bo ja tą walkę widziałem, jak Grześkowi krzyczałem, ja byłem w pierwszym, w pierwszej tej, tej koło narożnika prawie tam i cały czas mu krzyczałem, bo wiedziałem, jak z nim boksować. Ja z nim rozmawiałem z Grześkiem przed walką i powiedziałem, ja mu wszystko powiedziałem jak ten zawodnik, ja mu powiedziałem, że jedną akcją go nie trafi, tam trzeba ponawiać, że trzeba bić na dół. I cały czas krzyczeliśmy z moim kolegą Jankiem właśnie tam pod ringiem, żeby, żeby, że właśnie unikami rotacyjnymi wchodził w niego i w ogóle, no bo sam z nim sparowałem, no. Te sparingi wyglądały tak, że no mało co go tutaj nie, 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 nie wyleciał z tych zalin, co nie, na, na, na tych sparingach. No teraz widzę, że troszeczkę wziął się na swancyk, bo jednak z takim zawodnikiem jak boksującym jak Pająk, wiadomo, tu cofa, to ma odsłonięte doły, to trzeba go napierdzielać po tych dołach. I tu widzę, że kurde, nie jest głupi, sobie przywiózł jakieś, wiesz, mówi, że go tam żebra bolą i przywiózł sobie jakieś ochraniacze, że tam młotem go można napierdzielać i nie czuje, wiesz. Ale ten zawodnik na pewno, który jest niewygodny, wiesz, są te kaski, są osiemnastki, I wiesz, nie, jak są dziesiątki, to go zaraz uszczelisz, nie? Tak boksując jak on, bo jest łatwe do trafienia, ale, ale, ale tak samo może przysporzyć yy, dużo problemów, no i, no i tak jest. Ale rozmawiam, żeby rozmawiał z nim, nie rozmawiałem, bo on całkiem inaczej boksuje, wiesz, to, to wiesz, on mi co on mi może podpowiedzieć, to co wiem chyba, no wiesz, no na tej zasadzie, no.
Jakiego cygana zobaczymy w ringu dwudziestego czwartego października?
Mądrego, opanowanego, mądrego, opanowanego, tak sobie, tak, tak bym chciał, żeby ta walka wyglądała. Yy, chciałbym pokazać już takie yy, doświadczenie z ringów zawodowych moje, które już posiadam, yy, nie napalącego się, nie, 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 nie to, że kibice co nie piętnaście tysięcy, a cygan już a, chce urwać głowę. Oczywiście chcę, ale mądrze.